Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Medieval Dynasty. Tym razem porozmawiamy, jak zdobyć glinę i wapno i co z tego możemy zrobić. Dodatkowo na wstępie chciałbym podziękować za wszystkie lajki, za wszystkie wyświetlenia moich poprzednich filmików. Jest to dla mnie ogromna motywacja i bardzo dziękuję i piątka. I jeśli chodzi o glinę, glinę możesz znaleźć na całej mapie, znajdujesz tam różne kopce i wykopujesz to sobie spokojnie łopatą. Ale dla mnie to jest żmudna robota, więc lepiej postawić chatkę wydobywczą i wtedy ustawić ludzi na wydobywanie gliny, bo bardzo dużo gliny oni wydobywają. Jeśli chodzi o wapno, wapno możesz pozyskać z takich skałek, jak tutaj widzisz. Po prostu klepiesz i zdobywasz od 1 do 2 wapna. Jest to też bardzo żmudna robota, więc lepiej tak naprawdę też na chatce wydobywczej ustawić sobie ludzi. Ja posiadam na przykład dwie takie chatki, jeśli chodzi o wydobywanie. Jeśli chodzi o przelicznik gliny, glinę oni zdobywają bardzo dużo, jak widzisz. Ona jest potrzebna tak naprawdę do warsztatu, do wykonywania jakichś glinianych fiolek, jakichś różnych rzeczy. Dodatkowo do zaprawy. Zaprawa tak naprawdę służy do ocieplania Twoich warsztatów, tak naprawdę magazynów i takich budynków użytkowych. A jeśli chodzi o wapno, wapno jest potrzebne do ocieplania budynków i wtedy zyskujesz bardzo dużo zadowolenia ludzi. Ja robię na takiej zasadzie, że oni wydobywają mi to w chatkach wydobywczych i dodatkowo latam sobie do kupca, bo jest bardzo tanie, tylko jest bardzo ciężkie. Więc to są moje porady, jeśli chodzi o wapno, jak zdobyć i glinę. I dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!